Hej, cześć, siemano, witajcie. Dzisiaj sobie otworzymy oczywiście jedną paczuszkę FIFA World Cup Brasil. Tak, miałem ich dziesięć. W jednym się trafił Top Master, więc jedziemy z tym koksem. O kurde. No dopiero co wróciłem po prostu z wyjazdu. I trochę jestem podenerwowany. No bo dosyć kasy wydałem. Ale to nie na saszetki, tylko jeszcze na coś innego. Przecież szalony mówi, że tak łatwo otwiera te saszetki, a ja mam z nim mega, mega, mega wielkie problemy, żeby chociaż otworzyć jedną saszetkę. What the fuck? O, dobrze, otworzyła się. Dobra, szybko, szybko, szybko. Zamora, David Luiz, Arbeloa, João Moutinho, o, z Portugalii, Badu i Mario Balotelli, Star Player. Tak jak wam mówię, yy, trafiłem. Yy, kurde. O kurde. <laughs> Dobra. Mam nadzieję, że wam się podobało. Komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie. Mm. No wiadomo. To na razie. Hej.